Na dziś w telewizji zapowiadali odwilż, czyli że śnieg stopnieje. W związku z tym mamy mróz i padanie nowego śniegu, ale tym razem solidarnie. W Warszawie, zarządzanej przez Rafała Trzaskowskiego, nieodśnieżony zarówno chodnik, jak i ścieżka rowerowa. No ulica też tak średnio, ale tam przynajmniej trochę samochody rozjeździły. Także, drodzy Państwo, nie ma tak jak w poprzedniej rolce pokazywałem, że ścieżka rowerowa totalnie fajnie odśnieżona, chodnik w ogóle. Teraz solidarnie, ani jedno, ani drugie. I tak do Konrada Berkowicza, <laughs> najbardziej znanego pospolitego złodzieja sklepowego w Polsce, który jak wiadomo kradł patelnię w Ikea, jeszcze był tak nieudolny, że dał się złapać. Kondziu, jak ty chcesz sobie wziąć moją rolkę i umieścić na swoim profilu jako swoją, bo ci się nie chce przyjść i samemu nakręcić, to ty, Konrad, nie podpierdzielaj mi rolek. Ty powiedz, że chcesz, to ja ci dam. Nie musisz podpierdzielać. Nie musisz nieudolnie ucinać kadrów, żeby nie było widać mojego loga. Nie musisz wycinać tego fragmentu, gdzie ja mówię do kamerki, żeby nie było widać, że to moje, żeby ludzie myśleli, że to twoje. Konrad, poproś, ja ci dam. Jakbym wiedział, że ty głodem przymierasz i musisz kraść patelnię w Ikea, żeby jakoś koniec z końcem związać, to ja bym ci tą patelnię też kupił. Konrad, poproś, a będzie ci dane. Nie podpierdzielaj. No i w sklepie też już raczej tam chyba cię nie chcą w tej Ikei. To może tam lepiej nie chodź. Za to pogoda, drodzy Państwo, piękna. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście to wolę. Wolę jak jest śnieg, wolę jak jest zimno, niż jak jest odwilż i plucha. A co wy myślicie?